Dzień dobry, trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Kasia Dietrich, Agencja Smolar. Witam na losowaniu pierwszego etapu jubileuszowej loterii Cer Motor. Za chwilę poznamy laureatów nagród pierwszego i drugiego stopnia. Nagrodami pierwszego stopnia są karty przedpłacone o wartości tysiąca złotych. Tych nagród jest, są dwie i cztery nagrody o wartości pięciuset złotych to są nagrody w postaci kart paliwowych. Na Państwa ekranach widzicie już skonfigurowany system do losowania. Wszystkim uczestnikom życzę powodzenia i informuję, że laureatów rezerwowych już rozlosujemy poza nagraniem. Miło mi poinformować, że laureatem pierwszy, nagrody pierwszego stopnia jest numer losu trzydzieści pięć, numer telefonu dziewięćset dziesięć, końcówka. Drugim laureatem nagrody pierwszego stopnia, czyli karty przedpłaconej o wartości tysiąca złotych, jest numer losu trzysta dwadzieścia sześć, końcówka numeru telefonu zero pięćdziesiąt siedem. I teraz laureaci nagród w postaci kart paliwowych. Pierwszym laureatem jest numer losu trzysta osiemdziesiąt siedem, numer telefonu końcówka czterysta pięćdziesiąt. Kolejnym laureatem jest numer losu sześćdziesiąt dziewięć, numer telefonu końcówka czterysta czterdzieści jeden. I kolejnym laureatem nagrody drugiego stopnia numer losu czterysta dziewięćdziesiąt sześć, końcówka numeru telefonu dwieście pięćdziesiąt. I ostatnim laureatem nagrody drugiego stopnia jest numer losu dwieście dwadzieścia osiem, numer telefonu dziewięćset czterdzieści sześć. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień.